To jest zwykły parazaur. To no dobrze. No dobra, użyjmy. Potent stimulant. Jest, przyjacielu. Nie, nie to. Kuźwa, obudził się. Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved Primal Fear. Um, powiedziałem to tak dziwnie, ponieważ spróbuję złapać Elder Ichthyornis. O, ale można to oswoić w miarę prosto. Chociaż to ma dwadzieścia siedem koła. O, o, nie, nie będziemy się w to bawić. A może to być dość problematyczne. No dobrze, przejdźmy sobie brzegiem. Może nie będzie źle, może przetrwamy bieganie po tych rejonach. To mogę te duże. Nie, tych dużych nie mogę niestety zdobyć. Strasznie dużo soli, nie wiem, czy jest mi to potrzebne. Tak po prawdzie mówiąc. Zobaczmy, co jeszcze tu możemy zdobyć. To są rzadkie kwiaty, a czy to mogę wydobyć? Nie, tego nie mogę. No dobra, e, żeby widzieć większą część obrazu, będę oczywiście biegał na... O, Malin Pteranodon, Special Kibble. Pytanko, czy ja mogę to... Nie, ja już kuźwa słyszę. Właśnie, Toxic Zombie Dodo. A z kolei nie jest aż taki mocny, także może nie będzie to złe, żeby go pokonać. O, ma redukcję. Tak, ma redukcję. Mam nadzieję, że nie będzie... A... Nie stanie się z nim coś dziwnego po zabiciu go. Nie, nie stało się. Całe szczęście. E, przeciągnij ciało. Czyli nie ma nic w ekwipunku. Toxic Hide. Toxic Hide jest jak najbardziej fajną rzeczą. No i mamy pierwszego kandydata do oswojenia. Bardzo ładnie. Pięknie. Tysiąc torporu mu jednocześnie naraz zadałem. To jest fajna rzecz. Dajmy mu pożywionko. W sumie nie będziemy go przyspieszać, tejmowania, ponieważ, ponieważ, ponieważ potrzebuję jeszcze keratyny pyrazaur. Co tam jest? Dodo zwykłe. No dobrze. Carbonemys. Malin. Pteranodon. Chciałbym bardzo go oswoić. Ale ciebie jeszcze mogę oswoić w międzyczasie.
Pięknie, udało się go złapać. Jak nigdy, kurczę, w powietrzu. By the way, mamy teraz taki feature, że można to sobie robić, przepraszam najmocniej. Eee, robiłem to na serwerach P V E. Lubię grać na serwerach P V E. Eee, dobrze. Teraz tak, żeby zdobyć o chitynę, przydałoby się może karbonymysa któregoś pokonać. Ten zdaje się ma troszeczkę mniej zdrowia. I to może być dobry kandydat, żeby go uciukać. To jest zwykłe dodo. Kurczę, już jestem... Już, jest, już jestem troszeczkę nadwrażliwy, jeżeli chodzi o te stworzenia wszystkie. Mam nadzieję, że ten Ichthyornis nie zacznie mnie atakować. To by było katastrofalne w swoich skutkach. Chociaż, no cóż, ta gra... Ta gra tak działa. Także, no. E, pike. Chciałbym zrobić pike. Mm-hmm, tego nie mogę. To bym mógł w sumie. To mogłoby być fajne, gdybym tylko miał... O, drewna nawet nie mam. Skórę, sztabki metalu. E, no dobrze. E, wyłucznia? Nie. Jak to jest po polsku? Tak to jest, jak się gra w jakieś dziwne wersje językowe polsko-angielskie. Później człowiek gubi znaczenie w danym języku danego słowa. Potent rankarą moglibyśmy zrobić w sumie, bo mamy te e, potent narkotyk. Prima pika. O! No dobra, to też może być fajne. Ale nie, nie potrzebujemy tego na razie. Może kuszę, może kuszę, może kusza będzie fajną rzeczą. Zróbmy na razie... Mhm, fajnie. Sorki Dodo. Ale potrzebuję twojej rzeczy, którą masz na sobie. Twojego ubrania. <laughs> Nieważne. Nie dociekajcie. E, dobra. To bym chciał oddać. To bym też chciał oddać. I teraz tak. Pika. Tak jest. I kusza. Tak jest. I zbroję metalową też mógłbym w sumie wytworzyć chyba. Tak mi się wydaje.
To może być fajne, to na pewno chcę wziąć. Tu poproszę pićko, pewnie. I teraz pikę, o ile ją znajdę oczywiście, wstawimy pod ósmy slot. Może będzie dobrze. Zobaczmy, jak wyglądają nasze punkcioszki. Punkcioszki są całkiem w porządku. siedemdziesiąty pierwszy poziom. Bardzo mi się to podoba. Bardzo, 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 bardzo mocno. Idźmy dalej. Jak tylko będę miał pteranodona, będę czuł się o niebo bezpiecznie, chociaż też nie będzie to a, szczyt moich marzeń. No dobra, spróbujmy. U, mało. Mało, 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 mało. Mało, mało, mało. No trudno. Dobrze, z tego bijemy przynajmniej po stówce. Trochę to zajmie, także... Hmm. Chociaż może? Nie, aż tysiąc mu nie zadaje. Czyli to musi być w czuły punkt. Trochę mi to zajmie, także no cóż, rozsiądźcie się wygodnie. Pięknie, udało się. Pteranodon Saddle. Pteranodon Saddle. Dobrze, idealnie, jeszcze dziesięć mamy nadwyżki. Wspaniale, bardzo mi się to podoba. I teraz pytanko. How long does it take to tame Pteranodon? Nodor? Nodon. To jest zwykły parazaur. To dobrze. No dobra, użyjmy. Potent stimulant. Jest, przyjacielu. Nie. Nie to. Kuźwa, obudził się. Poison Eraser. Myślałem, że... To nie był helper. To nie był helper. Zepsułem. No dobra. Macie rację. Gamma jeden przecinek pięć. Zepsuło mi to bardzo. No ale trudno. Człowiek uczy się całe życie. Potrzebujemy tame helpera, żeby to było szybciej. No ale cóż, trudno. Niech będzie. I teraz tak. Będzie problem, jeżeli chodzi o wagę z tego, co widzę. Hmm.
To może być jak najbardziej problem. Ja coś słyszę, że tu chodzi. To jest z reguły zły pomysł, żeby coś przy mnie chodziło, przynajmniej przy tej modyfikacji. No dobra, ja się szybko wracam do bazy. Zróbmy to w ten sposób. E, zostawię moje przedmioty. Postaram się, żeby ta waga jednak była niższa. O, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o dinki, o właśnie, Toxic Zombie Dodo. Kolejny. Jeżeli chodzi o dinki, to ich statystyki nie modyfikowałem, tylko i wyłącznie gracza. I to może być problem. Co to jest za jajko? Many cooking recipes. No dobrze. O, proszę. Ten Ice Parrot jest coraz bliżej. Ma strasznie dużo punktów. Hmm, zobaczymy. E, dobra, to zostawiamy. Wszystko zostawiamy tak na dobrą sprawę. Zjedzmy tylko troszeczkę jeszcze amarberek. Dlaczegoż by nie? To zostawmy, zostawmy, zostawmy. To też jak najbardziej. Leave it alone. A to mięsko możemy dać tutaj. I niech nam się robi. To będzie pod dziewiąteczką. Dlaczegoż by nie? E, swoją drogą, e, jak pewnie zauważyliście, e, to co robiłem z żółwiem, walczyłem z nim na trzeciej kamerze. Dlaczego? Dlatego, że mało graczy o tym wie, ale pika ma większą, większy zasięg rażenia, będąc w trzeciej osobie, niż jakbyśmy atakowali z pierwszej. Śmieszna sprawa, no ale tak to działa w tej grze. Dobrze, Dodo dwieście osiemdziesiąty poziom nas nie interesuje, mimo że poziom naprawdę jest zacny. No i pytanko, ty masz dalej jakoś mało tej wagi, o, to może być problem. Ale mamy latacza. Ja to sobie tylko usunę. Pięknie, to jednego z najszybszych, jeżeli chodzi o tą grę. Toxic Zombie Dodo też jest fajne. Parrot, mam wrażenie, że może nas zaatakować. Rzadki kwiat możemy mu dać. O, dobrze, spróbujmy. Co tam mamy? Zwiadowca. No i pytanie się pojawia, czy ten parrot o, to jest dobra rzecz do posiadania, czy też nie do końca. Tu jeszcze nie ma żadnego poziomu. Kurczę, niedobrze. Przydałoby się, żeby podlewelować trochę tego pteranodonka.
Dobrze. Dajesz e, względnie, bo względnie, ale dobro, o właśnie, tego się obawiałem. Rzeczywiście nie ma żadnych przeliczników, jeżeli chodzi o e, stricte modyfikacje. Um, do, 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 do wagi i tak dalej. Tam był Alfa Pteranodon, którego też chciałbym może oswoić. Zobaczmy, który to był w ogóle poziom. E, zgubiłem go. Tutaj jest sześć i siedem tysiąca, sto siedemdziesiąt może być całkiem fajne. Ale potrzebujemy najpierw te alfa kible. A z czego je się robi? To też jest dobre pytanie. Zobaczmy. Alfa. Alfa, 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 alfa kibble. O, na trzydziestym poziomie. Hmm. Możemy to zrobić. Wybaczcie, wziąłem łyka kawy. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Jestem kawoszem. W sensie nie, ale lubię tak o sobie mówić. Primal, Primal, Primal Smithy. To jest S plus, a to jest ten Primal? Nie, to jest warsztat. No dobra, Primal Smithy gdzie ja mogę robić? To mnie zastanawia. A, tu jest. Ma inny kolor i to mnie zmyliło. Wybaczcie. Dobra, pięknie. Mamy kolejną rzecz związaną z modyfikacją. Bardzo mi się to podoba. E, no, uuu, tier drugi. Origin Rex Summon. O kuźwa. Okej, to może być ciężkie do wykonania, ale zobaczymy. E, chciałbym tak wręcz. Nie wręcz, może nie do końca wręcz. Potent, to musimy mieć nasiona narkoberki, tinoberek. Tu mamy... O, to możemy zrobić w sumie. To może być fajne. Ale nie, alfa, alpha. Czy ja mogę to zrobić? Cytryny potrzebuję. Cholera, niedobrze. Eee, bo nie mam, nie mam cementu. Żeby wytworzyć jakiekolwiek, to muszę mieć chyba cement. Tak jest. O, niedobrze. No dobra. Odblokujmy to tak czy inaczej, bo będzie nam to potrzebne prędzej czy później. E, nie mam pojęcia, gdzie tutaj można zdobyć cement. Bladego pojęcia nie mam. Jesteśmy gdzieś tutaj na mapie. Hmm. Belzebufo może być dobrym zbieraczem, tylko z kolei nie za bardzo chcę też mieć stworzenia, które, które nie latają. No, ale tak w ogóle możemy właśnie spróbować sobie oswoić ten parot. Mam te rzadkie kwiaty, nie mam przy sobie rzadkich kwiatów, ale możemy podlecieć. Nie stanowi to najmniejszego obecnie problemu. Właśnie, mamy kwiatuszki, pięknie.
To weźmy. I to idzie na ostatni przycisk, bo to jest... Bo to jest... Passive Tame. Gdzie są te papugi? Cip, cip. Chodź tu. Papugi. Parrot, chodź. Tam jest Moschops. Moschops też może być fajnym kompanem. Pięknie, udało się. I co Parrot robi? Co? Nie mogę cię zrzucić. Okej. O, masz kuźwa więcej zdrowia chyba niż ten. No dobra, pasywnie. Ciebie zmienimy opcję. Opcję, opcję nie. Behavior. Copy settings. No dobra. No i dobra, niech Parrot spróbuje go pokonać. Trochę wolno jest, ale no trudno. Aha, dobra. Nie, na pewno nie jesteś dobry, jeżeli chodzi o walkę. No dobra. E, mimo że nie jesteś może zbyt dobry, jeżeli chodzi o walkę, tak jednak będziesz z nami podróżować. Dlaczegoż by nie? To jest jeden z pierwszych moich teamów tutaj. O proszę, a tutaj paroty sobie walczą z nimi. Pteranodor poziom trzysetny. Of course ja go chcę. Uuu, ładne. Dobra. Ej, damy ci... Nie mam nawet zwykłego mięsa, żeby ci dać. No trudno. Na razie niech i tak będzie. Zobaczmy, jeżeli chodzi o Alpha Dilo. Tam jest. Tak to chyba nie jest, jest źle. Nie powinni stanowić zbyt dużego zagrożenia, jak mi się wydaje przynajmniej. To sobie oswajamy.
Dobrze. To jest zwykłe dilo. Dobra. Tu mamy dwa paroty. Czego mi brakuje? Kamienia i słomy. O ty pindolu. Teraz to se przewaliłeś, gościu. Pięknie. Udało się kolejne stworzenie alfa pokonać. Okej. Empty Advanced Casing. Primal Pike. Tame Helper. Proszę bardzo, mamy. Potent Narcotic też będzie e, fajny. No dobrze. Bardzo mi się to podoba. Alpha Hide, Alpha Blood jak najbardziej będzie fajne do zdobycia. Muszopsa też chciałbym jak najbardziej oswoić, tylko problem jest cholerka w tym, że moi mili, Soul Terminal, właśnie polimer, cement, ropa. To nie jest problemem. Soul Trapy nie są problemem. W sumie to i dobrze. W sumie to i bardzo dobrze powiedziałbym, bo dzięki temu będziemy mogli nosić nasze stworzenia z nami. A, no dobra. Tak też zróbmy. Parrot, Ice Parrot zaczął latać sobie. Naprawdę mam nadzieję, że on nie będzie na nas zły. I teraz tak. To, co ja chcę teraz uczynić, to zostawić te wszystkie rzeczy w Smithy. Jak najbardziej. To w sumie też wszystko możemy przerzucić. To ustawiamy tam. Mm, teraz co ja chciałem? Właśnie. Para, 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 pas. dziesięć takich cudeniek. To jest fajna rzecz. Mała rzecz, a cieszy, uwierzcie mi.
No i do tego potrzebujemy tak czy inaczej cement i polimer, który prędzej czy później na pewno zdobędziemy. Pytanie, czy prędzej, czy później. E, dobra, to weźmy. To będzie pod trójeczką piąteczkę. Co potrzebujemy, żeby to wytworzyć? Włókno, słoma i kamień. No dobra, zróbmy to, bo to też jest fajne. Toxic Hide. Czy ja mam zwykłą hide, czy nie mam już? Bo nie jestem pewien. Co ty atakujesz? Ona coś atakowała. To co to kuźwa było? Dobra, idź sobie. Leć jak najdalej stąd. Nie przeszkadzaj nam w życiu. Mm, dobra. Mamy to. E, kamień. Chociaż co ja robię? Dlaczego ja to robię w ten sposób, gdy ja mogę to zrobić tak? Tu mamy pięć i pięknie. I nic nie trzeba przerzucać dalej. Dobra. Pytanie, jak wygląda sytuacja z metalem? Metal jest, jest, metal jest fajny. Zdobywajmy dalej. Więcej metalu potrzebujemy. Powiedziałbym, że od cholery. Nie, to mogę tylko podnieść rączką. Resztę rzeczy mogę zostawić. To może nam się przydać. Nie mówię, że nie. O, tu potrzebowaliśmy właśnie cytryn. Ale cytryn niestety nie mamy. Ciekawe, czy można tutaj wydobyć gdzieś cytrynę. Też mnie to mocno zastanawia. Tak na dobrą sprawę moglibyśmy już tam się wybudować. Żeby broń Boże tego wszystkiego, co tu mamy, nie stracić. No dobra. Chciałbym może tego Ice Parrota pokonać. Ciekawe, czy z niego Primal Meat leci. Byłoby miło. Okej, Fabled jeszcze jest. Co to, co to robi? Na siedemdziesiąt. Aha, no to już, już, już zrobiłem fajnie. Mm, no dobra. Zróbmy to w ten sposób. Niech on się powolutku, bo powolutku, ale jednak oswaja. Ej, nawet szybko to idzie. Pytanko, jak zrobić ten Tame Helper? Razy pięćdziesiąt. A z luberki naleziona z Timberek. To nie jest ciężkie do zrobienia. Macie tego świadomość, prawda? E, tak, jeszcze to, co chciałem z kolejnych rzeczy zrobić. Gdzie jest ten ziomuś? Moshops. Gdzieś on tu był. Hello, Moshops. Ugotowane mięso. O ty cholero. Skąd ja wezmę ci prastare mięso, a co dopiero ugotowane?
Bronto, siedem tysięcy H P. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Ty też masz jakoś od cholery życia. Coś małego, co daje prastare mięso. To jest dobre pytanie. Co to może być? Czym ty jesteś? Parazaurem. Kompi, Malin, Pteranodor. Tam mamy zwykłego. Zwykły parot. Buty kamuflujące blueprint. Nie, to dam do niczego nam do niczego nam nie jest potrzebne. Alfa Fjordhawk. Czy on... Tak, on nas atakuje. Cholera. Dobrze, że byłem daleko. Dlaczego Fjordhawki atakują normalnie biegających ludziów? To mnie zastanawia. No dobra. <laughs> Ale tym oto optymistycznym akcentem ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę nie żałujcie. No i cóż, do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa!